Te wansy były kiedyś prane.
Która to jest twoja para wansów?
No już szósta chyba.
Jess, jak wczoraj Borys obchodził Dzień Psa?
Mm, dostał smaczki.
A, to nic nowego.
<laughs> Więc nic nowego. Nie, teraz on za niedługo ma urodziny i wtedy się szykuje <laughs> większa impreza. Niestety musiałam go zostawić, bo jestem tutaj z najlepszą opiekunką Martą. <laughs> Więc dobrze miał na pewno.
Zmiana. Kurde. Dobra, a załóżmy, że nie trafiłam.
A was czemu nie było rano na spacerze?
Jakim spacerze?
Nie spałyśmy.
Nie było spaceru.
Nie spałyśmy.
Nie było żadnego spaceru. No.
Nie był obowiązkowy.
Bulwa, był spacer?
Obowiązkowy.
Super. Dlatego masz Donuta.
Piękny, trochę mokry.
Że jak jest zimna woda, to się ściska, to się tak tego nie czuje.
No.
I to jest takie... Można się na tym wyżyć.
Wyjdzie teraz, kto grał w Tetrisa i zmieści.
No dokładnie. Wszystko wychodzi teraz.
Gabi może nas oprowadzać po tym stadionie.
Serio, tu to tyle meczy, tyle lat, Jagoda też może się wypowiedzieć Bulwa.
Welcome to home. <laughs> Football is coming home.
Spójrzcie na nią, no spójrzcie, ja nie wiem. To już jest naprawdę przeginka, co meczu należy.
Ona do domu przyjechała.
Naprawdę.
Ale ja na pewno nie będę D J-em, bo będziemy wszyscy spać, albo będziemy tańczyć wolnego.
To odpalaj, bo tu mi ma potem na playlistę.
No raczej.
Nie, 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 rapy nie. Dobra. Nie, dosyć rapu. Dzieci nie znają, ale może.
D J Bulwa!
Halo, halo! Czy wszystkim odpowiada rok?
Rok? Tak. Nie wiem, nie wiem.
A tobie co tam disco polo? Bo ja jak lecą rapsy, to się za bardzo rozluźniam. A muszę być fokus. Nie nagrywam, jak ja źle ortograficznie coś tam piszę.
Ja bym chciała tylko dopowiedzieć, że tradycja z łóżkiem i masażem została przerwana. Niestety.
Ciebie to wszyscy znają, Bulwa.
Tak? Jestem bardzo znaną osobą w Koninie.
To gdzie jest pomnik?
Tam na rynku.
Sobie tylko pozytywne uwagi. Ławka żyje, zmiany nam są potrzebne. Cała ekipa osiemnaście plus pięć, które przyjechało w autobusie.
Razem!